O, stary, żyjesz? Siemano, jesteśmy dzisiaj z Olafem w Kielcach. Przyjechaliśmy przetestować pumptrack i pojeździć na nowym skateparku. Byliśmy na kepsie, więc jesteśmy najedzeni. Był naprawdę dobry. No i będziemy jeździć. Będziemy jeździć. Pojeździliśmy chwilę. Jak pierwsze wrażenia?
7 na 10.
7 na 10? Czyli całkiem nieźle.
No. Skaczysko lepsze.
Nie no, to wiadomo. Jest spoko. Tylko ciężko jest szybko jeździć, bo muldy są dosyć pionowe. Dobra, robimy GoPro preview. Uhu. Teraz druga linia. Oj, tu jest za szybko. No nieźle. Ty, no nawet siadło. Właśnie jest tu sporo fajnych przekmin. Szybko się nie da za bardzo jeździć, ale są przekminki. Takie transfery z bandy w bandę i inne takie. Na przykład tu jest dużo. Z jednej bandy lecisz tu. Tutaj, z jednej w drugą, tu, hop, hop. Fajne. Szybko się nie pojeździ na tym pumptracku, ale można fajnie poskakać. Stary, trzeba korbić. Trzeba zakorbić.
Ja p***le.
Kurwa.
A strasznie?
Nie, jest spoko, tylko trzeba korbę dać. Jechałem zdecydowanie za wolno.
A jak z tym jedziesz kur... Ta?
Nie, jest...
Jest.
Myślałem, że będzie trząsło, bo tam są takie te, ale jest...
No też.
Chłopaki odjebali kawał dobrej roboty, ale... Nie wiem, mi się dziwnie skacze takie hopy na BMX-ie. Ale jeszcze raz, zajebiście jest. Kurwa, ty.
To był milion bunny hopów w powietrzu.
Wiem, widziałem, ty kurwa, jak takim wiesz, spacją.
Leciałem na pysk, tak, to był bunny hop w powietrzu. Ja muszę jeszcze szybciej pojechać.
A ty dałeś korbę?
Dałem pół korby, taką za lekką. Musi być pół, ale mocniejsze. I będzie idealnie. Wow! <laughs> Żyjesz?
Ja pierdolę, ale węgier.
Ej, powiem ci, że ty to nawet za szybko jechałeś.
No bo kurwa dałem 3 korby.
<laughs> O, nie wierzę. Powiem wam, że trochę jak takie, za przeproszeniem, pizdy jesteśmy, ale ta hopka jest naprawdę duża. Ja ostatni raz tego typu hopy to latałem kurwa, z 2 lata temu. Albo dłużej chyba, no nieważne, ale najgorsze jest to, że nie wiemy, jaką prędkość dobrać.
Bo jesteśmy tu sami pierwszy raz.
Dokładnie, jesteśmy tu sami i akurat chłopaki z Kielc pojechali do nas, do Skarżyska, a my przyjechaliśmy tutaj. I musimy to tak, wiecie, sami rozkminiać, jaką prędkość. Dobra, teraz ty lecisz jeszcze raz, czy ja?
No.
Ty? Ale ja też bym chciał, adrenalina mi schodzi, chcę to polatać. Bardzo fajna hopka, tak czy inaczej pozdrawiamy ziomeczków, którzy to kopali.
Ej, ale ja bez korby.
Bez korby, no nie, ale ty miałeś dać jedną korbę, a dałeś dwie, czy trzy nawet. Trochę przegiąłeś. Jako że tutaj jesteśmy, to jest właśnie ciekawy temat jeszcze do nawinięcia. Zawsze jak przyjeżdżacie na takie miejscówki, które nie są wasze, które ktoś robił, warto się jest najpierw zapytać, czy możecie tutaj pojeździć. My zanim tu przyjechaliśmy, zadzwoniliśmy do chłopaków, czy możemy tutaj pośmigać, czy oni by chcieli pośmigać. Niestety oni pojechali do naszego miasta, my akurat przyjechaliśmy tutaj, więc się minęliśmy, ale pozwolili nam bez problemu. I kolejną rzeczą jest to, że jak przyjeżdżacie, pojeździcie sobie, ktoś wam pozwoli, to później posprzątajcie po sobie i poogarniajcie miejscówkę tak jak była. Nawet jeżeli, nie wiem, nie macie żadnej łopaty i tak dalej, to nie wiem, nawet rękami troszeczkę podgarnąć obsypany piach czy cokolwiek, bo no szanujmy po prostu robotę innych. <laughs> Widzę, że bunny hopy w powietrzu nie tylko ja robię. Czuję się, jakbyśmy się uczyli od nowa latać hopy. W sumie trochę tak to wygląda i trochę tak to działa.
Nie wiem, jakoś tak nie mogę się zjechać z tego speedboxa i zakorbować.
A ja nie umiem dobrać prędkości też tak dobrze.
A ja nie umiem się skupić na tym, żeby dać korbę i potem wyskoczyć z tego.
Dobra, damy radę. Ajdź! No teraz znowu troszkę za wolno. <laughs>
O kurwa, jest już taki piaskowy.
No tu jest niezła piaskownica. Fajnie, bo można się tak wywalać i...
Nic nie czuję szczerze, nic mnie nie boli.
No.
Brawo, po raz pierwszy nawet czysto.
Pierdolę, kurwa, jestem łeb. Jestem botem rowerowym. To jest tak. Jak się nie jeździ,
Tłumaczenie już się.
to jest kurwa regres. Dobra, leć teraz ty. Jo, pięknie! No powiem ci, że szacuneczek. Ja pierdolę.
Co poszło nie tak, że były bunny hopy?
Ja nie wiem, mam regres totalny. Wymówki wymówkami, ale nie umiem latać hop. <laughs> Niedobrze, trzeba nad tym popracować.
A ja sobie zrobię whipa.
Dobra, a ja polecę hopę jak należy, kurwa.
Tak jak Bóg przykazał.
<laughs>
<laughs> A ja sobie dzisiaj planuję też zrobić whipka, że to był mój taki ala best trick. No zobaczymy, czy to wypali.
O! O! Ej, no nie no. Wyjaśniasz mnie po raz kolejny. Dobra, jako że dzisiaj mi nie idzie duża hopa, to postanowiłem trochę się podbuzować i zrobię na tym spajnie backflipa. To chyba będzie najmniejszy spine, na jakim robiłem. Trochę boję się, że polecę na flat. I nie robiłem backflipa przez półtorej roku. Nie no, ponad rok na pewno, dobra.
Yo!
Nie no, proca jest jak nie wiem.
Rower mało, co jest kur...
Stary, to się jak... Robiłem kiedyś flipa na pump tracku z bandy.
Ty to masz łeb. Pato, pato.
To tu jest podobnie, jest taka proca. Muszę zobaczyć nagranie, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Jo!
Nie no, za szybko.
Rower jak ucieka.
Yeah.
Jo!
O, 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 o. To było coś.
Prawie!
No, dobrze. Dobrze, majster. Ups. O kurde. Ajdź. Aj. A!
O, stary, żyjesz? O nie.
Oh yeah.
Stary, dobra, nieważne. Wyglądasz cudownie.
Dziecko wojny.
No dobra, także <laughs> tą ostatnią próbą kończymy jazdki tutaj i teraz trzeba oczywiście poprawić. Także 3, 2, 1. Dobra, trochę ogarnęliśmy, mieliśmy tylko do dyspozycji grabie, ale udało się w miarę wyrównać to. Także pamiętajcie, że jak spadacie z miejscówki, to żeby zostawić po sobie porządek. <laughs>